Witam wszystkich. Od początku tego kanału planowałem zrobić odcinek o tym zwierzęciu, bo jest to najprawdopodobniej najciekawsze zwierzę, jakie jest. Przynajmniej jakie ja znam. No, bez owijania w bawełnę, jest to golec piaskowy. Może z wyglądu być trochę odpychający, ale zaufajcie mi, jest to naprawdę niezwykłe stworzenie. Nie ma drugiego takiego organizmu na tyle ciekawego jak golec. No, no dobrze, od początku. Może małe wprowadzenie. Przypomina on łysą mysz, ale tak naprawdę blisko, najbliższymi jego krewnymi są kretoszczurowate. Może to niewiele mówi. Są to takie ślepe, kopiące z reguły w ziemi gryzonie, bardzo podobne do golca, ale też poza nimi najbliżej mu do kawiowatych, takich jak świnki morskie, czy ogólnie kladu jeżozwierzokształtnych, czyli tam wszystkie jeżozwierze, kapibary, ten, ten, to do tego mu bliżej niż do bardziej powszechnych gryzoni jak myszy czy szczury. Zamieszkuje on Kenię, Etiopię, Somalię i Dżibuti, czyli wschodnią Afrykę. Żyje on w koloniach liczących od dwudziestu do trzystu nawet osobników. No i kopie on tunele pod ziemią. Odżywia się głównie bulwami i korzeniami roślin, które obgryza jakby z zewnątrz, pozwalając im na odbudowę, żeby mieć stałe źródło pożywienia. Nie pije on wody, ponieważ cała potrzebna mu woda dos- jest dostarczana razem z jedzeniem. Uprawia on także koprofagię. Mam wrażenie, że już parę razy się pojawiało to na moim kanale. Jest to w skrócie jedzenie odchodów. Ale po co? U wielu zwierząt ma to na celu ponowne wtłoczenie niestrawionego pokarmu, żeby go jeszcze raz strawić. Szczególnie jak się żywi roślinami, które są cięższe do strawienia niż pokarm zwierzęcy. I tu też jest takie zastosowanie, ale należy również wspomnieć, że jedząc odchody kogoś innego, pobierają zwierzęta bakterie. Ta flora bakteryjna może bardzo zmienić ich dotychczasowe życie po prostu. Jeśli, jeśli zwierzęciu z dużą ilością tkanki tłuszczowej podamy florę bakteryjną zwierzęcia chudego, to pomimo niezmniejszenia ilości dostawanego pokarmu zacznie ono chudnąć. Również jeśli ktoś jest chory na biegunkę i zje odchody kogo, zdrowego zwierzęcia, to jest duża szansa, że wyzdrowieje. I już teraz pokłada się duże nadzieje nawet u ludzi w przeszczepach stolców, aby leczyć różne pokarmowe dolegliwości, bo flora bakteryjna bardzo dużo jakby zmienia Jest dużo w stanie spowodować, jeśli chodzi o te wszystkie sprawy jelitowe, że tak powiem. No dobrze, mierzy on od ośmiu do dziesięciu centymetrów i waży tak do trzydziestu pięciu gramów, czyli nie jest jakiś duży szczególnie. No, czemu on jest taki, powiem łagodnie, nieatrakcyjny? No, duży ubytek włosów, ponieważ zostało mu ich trochę, ułatwia mu przeciskanie się przez korytarze ziemne. Nie gromadzi się ziemia w jego futrze, nie musi spędzać aż tak dużo czasu na pielęgnacji własnej. Ta właśnie luźna skóra też ułatwia przyciskanie, bo jakby była taka sztywna, no to łatwiej by było ją zadrapać na przykład. Zęby ma zlokalizowane przed wargami i służą one do kopania i są bardzo silne. Jakoś jedna czwarta jego masy mięśniowej jest na mięśnie szczęk i, i je są w stanie poruszać każdym z nich osobno jakby. Są prawie ślepe, no jednak coś tam widzą, mają bardzo małe oczy i dużo miejsca na oczy zostało po prostu zabrane przez mięśnie szczęk. Oczy są też małe, no bo jakby były duże, a niefunkcjonalne, to po prostu jest duża powierzchnia, na której się może coś stać mu, a nie musi w ogóle mieć tej struktury, tylko jest ona wrażliwa, no to nie warto mieć jej dużej. Ciekawą rzeczą jest to, że może on się poruszać praktycznie z taką samą prędkością do przodu, jak i do tyłu, używając swoich wiotkich łap. Przez to, że nie widzą one praktycznie światła słonecznego tam w ciemnych korytarzach, to ich rytm dobowy nie jest od niego uzależniony i śpią one w takich regularnych odstępach i są aktywne w takich regularnych odstępach. No i u każdego golca te odstępy wyglądają inaczej, a więc nie wiem, nie podam tutaj jakichś konkretnych wartości. Co ciekawe, z reguły śpią na plecach, co może przypominać pozycję pośmiertną ich, ale spokojnie, raczej śpią w takich sytuacjach. Teraz przejdźmy do naprawdę ciekawych rzeczy, ponieważ golec jest jednym z dwóch, ewentualnie trzech gatunków ssaków, które mają strukturę społeczną eusocjalną, czyli taką jak u mrówek, pszczół czy termitów, gdzie występuje królowa i reszta populacji się raczej nie rozmnaża. Oprócz niego jedynymi ssakami, u których to też występuje, jest kretoszczur damaralandzki i najprawdopodobniej kretoszczur miechowa, ale tu jeszcze nie jest do końca potwierdzone. Królowa jest ona około dwukrotnie większa od zwykłego golca i poza tym się za bardzo nie różni, ale jest ona zdolna do rozmnażania płciowego jako jedyna samica w kolonii, chyba że jakieś konkurencyjne się pojawiają, ponieważ To, kto jest królową, jest determinowane przez dużo hormonów, głównie kortyzol, czyli hormon stresu. Ta samica, która jest w stanie zdominować, zestresować resztę najbardziej efektywnie, będzie miała najmniej tego hormonu stresu, zostanie królową, zacznie dojrzewać płciowo i wzrośnie jej rozwój tkanki kostnej i nie tylko zmożeje i będzie ona wielka i zdolna do rozmnażania. Rodzi ona tak po kilkanaście młodych naraz. O jej ciąży i innych takich tego typu rzeczach może trochę później, ale u mrówek na przykład y, odbywa się to inaczej, za pomocą feromonów. Królowa jakby od dziecka już jest karmiona tak, żeby wzrosnąć na królową i różni się ona dużo bardziej od zwykłych mrówek, ale ta tu musi wywalczyć sobie tą pozycję jako jedna z samic. No i wybiera ona sobie dwóch do trzech samców, z którymi y, będzie się rozmnażać i reszty nie dopuszcza, no chyba że tym samcom stanie się coś. No i właśnie, oprócz królowej mamy tutaj także dużo różnych kast, które nie różnią się od siebie jakoś bardzo anatomicznie, że tak powiem, jak u mrówek czy termitów, ale jednak wykonują one inne czynności. Mamy tutaj tak zwaną kastę drążycieli, które drążą tunele i tworzą komory takie jak komora magazynowa, gdzie magazynowaniem zajmuje się kasta magazynierów, komora wypróżniania, czyli taka toaleta, gdzie występuje kasta, ja ją nazwałem sprzątaczy toalet. Również mamy tu kastę obrońców, którzy bronią kolonii przed drapieżnikami takimi jak węże, które są jednym z głównych zagrożeń dla golców, i opiekującą się młodymi kastę opiekunów. Co ciekawe, ten golec, który jest wyżej w tej hierarchii kastowej, przechodzi z reguły po głowie temu, który jest w niej niżej. Nie wiem do końca, jak wyglądały badania, które to udowodniły, ponieważ ka- te kasty się tak trochę przeplatają i do końca nie wiemy, jak to jest zorganizowane. To nie jest tak łatwo podzielone jak u mrówek. No i właśnie, ogólnie wszystkie samice oprócz królowej są bezpłodne raczej, a samce płodne i oprócz tych kilku, które się rozmnażają, są też tak zwani dysperserzy, czyli samce, które mają większe niż zazwyczaj zapasy tkanki tłuszczowej i pociągane są przez niespokrewnione ze sobą samice. I istnieje teoria, że opuszczają one właśnie kolonie, szukają innych i tam rozmnażają się z tamtymi królowami, bo właśnie królowa raczej wybiera takich samców niespokrewnionych blisko ze sobą, właśnie żeby zapobiegać cho- zbytniemu chowowi wsobnemu. Taki system w ogóle ma prawo istnienia przez tak zwany dobór altruistyczny, bo osobniki tutaj nie konkurują o to, kto się rozmnoży, bo jest to jakby zdefiniowane z góry, tylko samice jakby konkurują, która będzie się rozmnażać. Przez to, że wszystkie są jakby w takim hermetycznej, że tak powiem, kolonii, to wszystkie geny są podobne i opiekując się potomstwem kogo innego, chcąc nie chcąc, duża część ich genów też zostanie przekazana dalej przez te potomstwa, które się w przyszłości rozmnożą. A więc taka jest geneza powstawania takich kolonii właśnie, że opieka nad jakby swoimi genami nie bezpośrednio przez siebie przekazanymi, że tak powiem. Dlatego to się ewolucyjnie utrzymało. Żyjąc w takiej kolonii również mają bardzo zaawansowaną komunikację między sobą i nawet pomiędzy różnymi koloniami różni się ta ich komunikacja, że naukowcy mówią o tym, że występują u nich różne dialekty. No dobrze, kolejna sprawa to jest, że nie czują one bólu. W ogóle nie czują bólu, ani nie czują żadnych zadrapań, złamań, siniaków, uderzeń, ani nie czują bólu związanym z ciągłym stanem hipoksji, czyli niedotlenienia występujących w takiej zamkniętej podziemnej przestrzeni. O tym stanie niedotlenienia jeszcze trochę później. Ani też żrące substancje też nie wywołują na nich dużego wrażenia, nie czują one jakby fizycznie nie czują tych bodźców. No wiadomo, że kwas je rozpuści dość mocny, ale nie będą one czuły bólu, jeśli kiedy to się będzie działo. Również kapsaicyna, czyli substancja odpowiedzialna za ostrość na przykład papryczek różnych ostrych, która w czystej postaci jest ponad pięciokrotnie ostrzejsza od najostrzejszej wyhodowanej odmiany papryki przez nas. Sypana na otwarte rany nie będzie powodowała u nich dyskomfortu znaczącego. Z czego to się bierze? No mają one receptory bólowe, jak i obszary odpowiedzialne za ból w mózgu, ale nie posiadają neuroprzekaźnika, który mógłby z receptorów do mózgu te informacje przekazać. Ciekawe, nawet kiedy podamy im ten przekaźnik, nadal nie będą one czuły bólu związanego z kwasami. Resztę zaczną czuć, ale tych kwasów nie. No i jak można się spodziewać, jak nigdy nie czujesz bólu, jak nagle poczujesz, to właśnie mają wzmożoną one reakcję wtedy na ten ból. Ale czemu dalej nie czują bólu związanego z kwasami? Ponieważ żyją one w warunkach dużego stężenia dwutlenku węgla w powietrzu, więc mają go dużo we krwi, czyli jest ona zakwaszona. Muszą być też odporne dodatkowo na zakwaszenie. No i właśnie w ich tunelach stężenie tlenu wynosi dziesięć procent, w atmosferze Ziemi dla porównania dwadzieścia jeden procent. No i muszą one być przystosowane do życia w takich warunkach. No i jak one są w stanie tam przeżyć? Znalazłem takie badania, które to wyjaśniają. Otóż były tam i myszy, i golce i zmniejszano im poziom tlenu w ich atmosferze. No i myszy w pięcioprocentowej stężeniu tlenu giną po kilku minutach, a golce przez kilka dobrych godzin, nawet kilkanaście, nie, nie, nie widać po nich, żeby coś się działo przy tak niskim stężeniu tlenu. A więc zmniejszono stężenie tlenu do zera i zarówno myszy, jak i golce padły po kilkudziesięciu sekundach, z tą różnicą, że golec nie zdechł, tylko zasnął. Po kilkunastu minutach, gdy przywrócono wreszcie tlen, obudził się, chwilę się otrząsał, po czym wrócił do swoich spraw i jak je badano, to nawet do trzydziestu minut kompletnie bez tlenu golce są w stanie przeżyć. Jak na zwierzęta z tak małymi płucami jest to całkiem zaskakujące. No i przyczyną, dlaczego golce są w stanie przeżyć, jest to, jak one są w stanie przeprowadzać glikolizę. Czym jest glikoliza? Jest to pierwszy etap oddychania komórkowego, czyli takiego ciągu reakcji, który zachodzi w warunkach tlenowych, no bo przyjrzymy się tu oddychaniu tlenowym. I ogólnie polega on na rozbiciu glukozy na mniej energetyczne cząsteczki, żeby później je dalej rozbijać i pozyskiwać dzięki temu energię, no w obecności tlenu, w tym przypadku oddychania tlenowego. I rozpoczynając cykl, właśnie w samej glikolizie powstają dwie cząsteczki A T P, czyli takiego przekaźnika energii dla komórki, który jest po prostu niezbędny do jej funkcjonowania, no bo inaczej nie będzie miała żadnej energii z zewnątrz praktycznie. A ten przekaźnik bardzo dużo jej dostarcza. No i cały jeden cykl oddychania komórkowego zapewnia trzydzieści osiem cząsteczek A T P. No i później cykl zaczyna się od nowa. Od nowa w momencie, kiedy zabraknie tlenu, to powstanie tylko dwie cząsteczki A T P, te wynikające z glikolizy, ale już dalej nie można bez tlenu kolejnych etapów przeprowadzać i taki będzie cykl mniejszy. No oprócz tych dwóch cząsteczek powstaje również kwas mlekowy, który spowoduje, że bolą nas mięśnie w trakcie wysiłku, bo w końcu kończy im się tlen i czujemy taki ból. Ale nie należy go mylić ze stanem zakwasów, który mamy następnego <laughs> dnia na przykład, bo jest to ból spowodowany z zerwanymi włókienkami mięśniowymi od tego wysiłku, a nie zebraniem się tam kwasu mlekowego. Właśnie w warunkach beztlenowych dużo szybciej zabraknie A T P i organizm umrze po prostu. My też kompletnie bez tlenu długo nie wytrzymamy, tak jak myszy. A golce to jako jedyne zwierzę są w stanie użyć zamiast glukozy w glikolizie fruktozę. Dygresja, tak, na przykład u człowieka w wątrobie też tak podobne procesy zachodzą, ale golec cały, wszystkie jego komórki ciała mogą wykonać zmianę z glukozy na fruktozę, aby oddychać komórkowo. No, Plus tego jest taki, że fruktozę łatwiej wykorzystać w warunkach beztlenowych do pozyskiwania energii i dlatego są one w stanie aż tyle przetrwać w warunkach beztlenowych i w obniżonym tlenie, wiadomo. Raz tu glukoza, raz fruktoza i dlatego one w ogóle żyją stale w warunkach ponad dwukrotnie mniejszego stężenia tlenu niż my. No i powtarzam, są to jedyne zwierzęta, których każda komórka ciała jest w stanie wykonać taki proces. Innymi organizmami, co tak potrafią, są rośliny, jak i niektóre tak zwane protisty roślinnopodobne. Jest to niezwykła naprawdę cecha golca. Następną ciekawą cechą jest fakt, że zarejestrowano zaledwie kilkanaście przypadków w całej historii obserwacji naszej golców z nowotworem złośliwym. Dla porównania szacuje że się, że czterdzieści procent wszystkich ludzi, którzy będą żyli, będzie w życiu przynajmniej raz zdiagnozowana z jakimś nowotworem. Dodatkowo wszystkie te golce były zarejestrowane w niewoli. No może to wynikać z tego, że właśnie w niewoli je głównie badamy, ale też raczej z podwyższonym stężeniem tlenu się to wiąże, bo im więcej jest go w otoczeniu, tym więcej produkuje się reaktywnych form tlenu, czyli takich błędnie podzielonych cząsteczek przy okazji oddychania, które zwie się wolnymi rodnikami i po prostu mają wolny elektron one i nim są w stanie niszczyć różne struktury w komórkach i na przykład powodować, że ta komórka stanie się komórką nowotworową. No a więc skąd u golca taka odporność? Generalnie jest taka zasada, że im większe jest zwierzę, tym rzadziej ma ono nowotwór, który jest w stanie zagrozić jego zdrowiu. Na przykład y, myszy bardzo często na niego umierają, a płetwal błękitny, czyli największe zwierzę, jakie kiedykolwiek żyło, praktycznie nigdy na niego nie umiera. Jest to związane z tym, że żeby ten nowotwór zajął tak dużą procentową część masy zwierzęcia, aby je zabić, potrzebuje on więcej czasu u większych zwierząt po prostu. U małych szybko zajmie tak dużą część, że je zabije, a u dużych, zanim to zrobi, inny nowotwór wykształci się na tym nowotworze i zniszczy go, zanim on zniszczy swojego żywiciela, że tak powiem. No i według tej zależności golec powinien równie często jak mysz umierać na nowotwory, ale tak się nie dzieje. Może się on kąpać w reaktorze numer trzy w Czarnobylu i nic mu się nie stanie. Nie no, <laughs> trochę przesadziłem, ale jest on bardzo odporny na nowotwory. Wiadomo, że przy dostatecznie dużym promieniowaniu w końcu zaczną się u niego wykształcać. A z czego to wynika? Jego komórki są bardzo luźno upakowane i są daleko od siebie. Są siedem razy dalej rozsunięte niż na przykład u nas. I teoria jest taka, że to zmniejsza konkurencję między komórkami o zasoby, ponieważ są one dalej i mają więcej dostępnych zasobów dla siebie, a nie muszą go dzie- ich dzielić z innymi komórkami i konkurować, bo w tym momencie jak mamy konkurencję, Jakaś mutacja, która spowoduje, że ta komórka będzie nowotworową, ale będzie efektywniej zabierać te zasoby, spowoduje, że ona zajmie inne komórki. Ta nowotworowa, zmutowana komórka, jak się będzie rozmnażać, ten nowotwór będzie rosnąć. A jak są dalej, no to takie komórki nowotworowe nie mają takich dużych szans na przeżycie, no bo też ciężej im zająć inne komórki. I tych zasobów jest pod dostatkiem dla wszystkich, a więc taka komórka nowotworowa, no nie będzie miała jakichś dużych zalet i po prostu umrze. Nie będzie przyjmować organizmu. Jest to bardzo ciekawe, jest to swego rodzaju ewolucja i dobór naturalny w komórkach jednego organizmu. Właśnie w ewolucji to tak naprawdę do tych najmniejszych cząstek się sprowadza, że to one konkurują. Tworząc większe organizmy, tylko nadal konkurują komórki między sobą. No i tu właśnie się to objawia w takich nieprzyjemnych sytuacjach. Otóż co dalej? No golce są prawie zmiennocieplne. No co to znaczy? Ptaki i ssaki to są stałocieplne zwierzęta, czyli ich temperatura ciała jest przez nie kontrolowana, a nie jest uzależniona od środowiska w tak dużym stopniu jak u zwierząt zmiennocieplnych, czyli całej reszty zwierząt. No u golca właśnie temperatura ciała zależy w dużej mierze od środowiska, tak jak u zwierząt zmiennocieplnych. Właśnie kiedy mu jest za zimno, to idzie się tulić w inne golce i tam nagrzać. Kiedy jest za gorąco, to idzie się ochłodzić w chłodne miejsce. My też tak robimy, ale u nas, jako zwierząt stałocieplnych, duża część termoregulacji jest wykonywana w organizmie. Jakby nasza temperatura aż tak nie jest uzależniona od środowiska po prostu. Tylko że również ważną cechą zwierząt zmiennocieplnych jest to, że im wyższa jest temperatura ich ciała, tym rośnie ich metabolizm, czyli szybkość, częstotliwość różnych reakcji w organizmie po prostu. No i u golca tak nie jest. Do dwudziestu ośmiu stopni rośnie ta efektywność, szybkość metabolizmu, później znowu spada, czyli do tego momentu dwudziestu ośmiu stopni zachowuje się on jak zwierzę zmiennocieplne, później spada, tak jak u zwierząt stałocieplnych. Dlatego nie można go nazwać zwierzęciem zmiennocieplnym, tylko termokomforterem. No, ich metabolizm jest o jedną trzecią wolniejszy od podobnych gryzoni, a w czasach głodu może spaść nawet do trzykrotnie mniejszego, przez co wydłuża się jakby długość tych wszystkich procesów u niego. Ciąża zamiast około trzydziestu dni trwa siedemdziesiąt dni, ich długość życia jest za to dużo dłuższa. Mogą one żyć nawet do trzydziestu kilku lat. Najstarszy zarejestrowany to trzydziestodwuletnia samica. Dla porównania myszy około trzech do pięciu lat. Jest to też ewenement, bo im większe zwierzę, tym dłużej żyje z zasady. Ludzie są trochę wyjątkiem pod tym względem, ale Nie są też jedynym, bo na przykład żółwie też bardzo długo żyją, albo są zwierzęta biologicznie nieśmiertelne i nie są one ogromne. A więc również duży wpływ ma na to prędkość metabolizmu. Im wolniejszy jest metabolizm danego zwierzęcia, tym dłużej z zasady ono żyje. Wyjątkiem z tych dwóch reguł oprócz nas są ptaki i nietoperze, czyli zwierzęta latające. Z czego to wynika, że golec również jak one też jest takim wyjątkiem? No, przez to, że są one wystawione na duży wysiłek związany z lataniem, muszą też radzić sobie z reaktywnymi formami tlenu, o których było wcześniej, bo bardzo dużo oddychają, jest dużo błędów w tym oddychaniu i one są bardzo niebezpieczne po prostu dla życia organizmu. A więc, aby im przeciwdziałać, mają one bardzo wydajne proteasomy, czyli takie kompleksy enzymatyczne, które właśnie niwelują te zdegradowane przez wolne rodniki komórki. Właśnie golce również mają one je bardziej efektywne. Nie jest to jedyny powód, również mają one bardzo sprawny mechanizm naprawy D N A, efektywne rybosomy i to wszystko składa się na to, że żyją one aż tak długo, gdzie według tych wszystkich obliczeń powinny żyć maksymalnie kilkanaście lat. To razem z tymi dodatkowymi cechami wydłuża się to znacząco ich długość życia. I przez to całe życie się prawie nie starzeją. No, ryzyko śmierci nie rośnie u nich z wiekiem tak drastycznie, tylko jest ten wykres bardzo płaski, bo właśnie dzięki tym wszystkim mechanizmom golec trzydziestoletni może być równie sprawny co siedmioletni golec. No i właśnie, również ich środowisko życia ma tu z powrotem wracamy duży wpływ, bo mniej tlenu to mniej reaktywnych form tlenu i wracamy do tego samego. I już na koniec wracamy do rozmnażania. Królowa rodzi dość niewiele, kilkanaście młodych na miot. Przy takiej ciąży królu siedemdziesiąt dni nie jest to jakoś bardzo duże jak na takie zwierzę eusocjalne. I na dodatek plemniki samców są praktycznie niesprawne. Od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent plemników nie jest zdolnych do ruchu w ogóle. Przez na przykład brak wici lub zdeformowanie, jakieś wydłużone lub podwójne główki. Również D N A w tych plemnikach jest tak jakoś nieuporządkowane, że tak powiem. Ich wstawka, czyli taki element między główką a, a wicią plemnika, zamiast około trzystu pierścieni, tak jak u myszy, w tych pierścieniach zlokalizowane są na przykład mitochondria, które są miejscem, w którym duża część oddychania komórkowego jest wykonywana, czyli produkcja A T P, czyli źródła energii dla komórki. No i u myszy mamy ich trzysta, u człowieka piętnaście dla porównania, czyli trochę mniej, bo człowiek nie jest aż tak intensywnie się rozmnażającym zwierzęciem jak mysz, a u golca mamy ich tylko siedem. Również jako jedno z niewielu zwierząt ich wić w ogóle nie ma osłonki. Dlaczego to ich nasienie jest tak mało efektywne, że tak powiem, takie słabe, no najprawdopodobniej z braku rywalizacji o samice, a przynajmniej bardzo małej tej rywalizacji, ponieważ samce, tak czy siak, jakieś samce się z nią rozmnożą, to nie jest od nich zależne, a więc ta, te plemniki mogą być takie niesprawne i to nie wpływa na pogorszenie szans przekazania tych genów, bo u myszy na przykład jest, te plemniki są takie super sprawne, żeby właśnie ich plemniki jak najefektywniej dochodziły do komórek jajowych samicy i to ich geny były przekazane, a nie kogoś innego. No a tu konkurencja jest mała, dlatego tak to wygląda. Ogólnie jeszcze ciekawostka, im mniejsze zwierzę, tym ma większe plemniki. Na przykład u płetwala błękitnego plemniki są bardzo małe. No mierzą one w mikrometrach, a na przykład jakiś muszek nawet kilkucentymetrowe są plemniki. No jest to właśnie też często spowodowane tym, że im mniejsze zwierzęta, tym bardziej intensywnie się one rozmnażają niż większe zwierzęta, bo żyją właśnie krócej, tak jak wspominałem wcześniej, i większe, dlatego dla nich jest ważne, żeby to ich geny prze-, przeszły dalej. No dla większych oczywiście też, ale nie muszą te plemniki być aż tak wyśrubowane u tych większych zwierząt. No i u golca również pod tym względem jest on wyjątkiem. No jak się tak zastanowić, no nie ma innego takiego zwierzęcia. Golec wybiega w tak wielu rzeczach od reguły i to pokazuje, jak niezwykle mogą się zwierzęta dostosować do tak różnych warunków po prostu życia. No, dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca i mam nadzieję, że widzimy się niedługo w następnym odcinku. No, do zobaczenia.